Ale tam trochę porobiłem. Trzymam się w powietrzu.
Ale narobiłem niestety.
Co się stało?
Ustawiłem ekipę prywatną w czasie dnia, żeby nikt nie dołączał, gdy nie grałem. A teraz ktoś próbuje się dobić do ekipy, a myślałem, że do znajomych.
Aha. A to ktoś z naszych znajomych?
Z moich chyba znajomych, nie wiem.
Aha.
Już ustawiłem na tylko znajomi, tak jak zawsze mam.
Chłopie.
Są osoby, które stale blokują, ale ja niezbyt tego lubię czasami.
<laughs> Rozumiem. Ja mnie jakoś chyba tolerujesz od paru lat. <laughs>
Nie słyszałem?
Jak mówię, że mnie jakoś chyba tolerujesz od paru lat.
No.
Kombi.
Nie wiem, gdzie lecimy? Gdzie chcesz lecieć?
Zobaczę, gdzie to miałem, gdzie to wyzwanie miałem.
A jakie to było wyzwanie?
Tańczyć z Laną przy automacie z przedmiotami przez 5 sekund. Czy to chodzi o normalne, czy coś trzeba mieć?
Ale jeszcze raz, tańczyć z czym?
Z Laną przy automacie z przedmiotami.
Aha.
8 tygodnia.
Ojej, ale to nie wiem, która to jest Lana. Ojej, ktoś tu się szczelił chyba. Czy to nie? Czy mi się wydawało?
Nie.
Strzelają się. A to tu się strzelają, dobra. A chodź na tą grotę, tam można pogadać podobno z tym gościem, nie?
Ja już pogadałem. I to nie w grocie, tylko obok.
A tu gdzie? To pokaż mi, to sobie z nim pogadam.
Wydaje mi się, że to jest gdzieś w tym miejscu.
Okej, no to dobra, to jakoś tam ten...
O. Następnym razem będę musiał bardziej zwracać uwagę, żeby te ekipy odprywatyzować, gdy będę na prywatne dawać.
Okej. Jak tam w ogóle w szkole ci idzie? Co, Mehink, jak tam w szkole? Bo pytałem.
I że ten mecz akurat jest nagrywany, to nie będę teraz mówił.
A, dobra.
Ale w miarę dobrze. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Tutaj w tym wirze jest ten gość, a jest, widzę go. Ale się tam nawalają w grocie. Jak coś tam nagrywane, to czasami mów, bo będę trzymał język za zębami.
Czasami mówię, czasami nie.
Taka niespodziewanka, nie?
O. Chociaż sobie tak inną drogą to cały czas warto trzymać.
A no. Się strzelają. W grocie się strzelają, wiesz? Dwie koronki są. No, pewnie przyjdzie odradzać to. O, jedna koronka znikła, to może przyjść odradzać. Ja mam tylko i wyłącznie tą snajpę.
Jakbyś tu przyszedł, to mnie. Myślę, że to zawsze będzie jakaś awantura. Tu jest bus, jak coś. Jakaś bitka tu była. Dwóch gości idzie tu. Tu idą, to tam może jakieś wyjście będzie. To ja spadam stąd. Gdzieś tam poszli. Ja tu sobie przeszukam.
Zaznaczyłem ich.
Cicho, są tu typy.
Zaznaczyłem ich.
Do ciebie strzelają? Czy nie?
Goni mnie niestety. Goni mnie.
Dobra.
Już zamknięty jak najbardziej. Idę po ciebie. Jeśli teraz się zbiera jakieś dziwne te listki czy coś takiego, nie wiem, co to znaczy, piórka.
Jest nowo wprowadzi, niedawno maski wprowadzili.
I do czego te piórka są, nie wiesz?
Do masek, tam w zakładce obok karnetu bojowego można.
Ojej.